W dniach dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Domu Moria w Łukowie odbyło się szkolenie drugiego stopnia. Kandydaci do naszego stowarzyszenia zgłębiali wiedzę o duchowości stowarzyszenia na konkretnych blokach.
Mój blog to dziesięć zasad K S M-u. Uczymy się na nim tego, jak kształcić swój umysł, szanować swoją godność, a także szerzyć chrześcijańską kulturę życia.
Dziś prowadzę blog o tematyce skrutacja Pisma Świętego. Na tym bloku chciałbym pokazać wszystkim uczestnikom, że nie tylko przez zwykłą, standardową modlitwę można rozmawiać z Panem Bogiem, ale także poprzez czytanie Pisma Świętego i rozważanie można się do Niego modlić.
Prowadziłam blok metod prac nad sobą, opowiadałam o K S M-owskich metodach pracy nad sobą, przybliżałam je K S M-owiczom, opowiadałam o tym, jak mogą odnieść je do siebie, jak ja odnoszę je do siebie i opowiadałam również o medytacji Słowa Bożego, o sposobach, które, które K S M-owicze mogą praktykować oraz o metodzie K S M-owskiej.
Gotów. Mój blog to spotkanie formacyjne i platforma. Na spotkaniu formacyjnym opowiem, jak przeprowadzić w fajny i przystępny sposób spotkanie formacyjne. Natomiast na platformie opowiem, jak założyć swoje pierwsze konto na platformie K S M i do czego służy platforma K S M.
Mój blog jest o przyrzeczeniu. Dowiemy się na nim, kto może je złożyć, kiedy i gdzie.
Na drugim stopniu szkoleń w Łukowie prowadzę blok Kierownictwo duchowe i rola stałego spowiednika. Rozmawiamy na temat tego, czy potrzeba jest kierownika duchowego, czy potrzeba jest w życiu młodego człowieka spowiednika, czym się dobry spowiednik powinien charakteryzować i właśnie jaka jest różnica między kierownikiem duchowym i spowiednikiem.
Na szkoleniu pojawili się przedstawiciele z następujących oddziałów.
K S M sześć!
K S M
K S M Teresa Siedlce!
K S M Katedra.
Byłyśmy już na pierwszym stopniu szkoleń na początku maja i bardzo nam się spodobało. I teraz przyjechałyśmy na drugi stopień, aby nadal pogłębiać naszą wiedzę i wiarę w K S M-ie.
Dziękujemy wszystkim za udział. Było nas ponad dwadzieścia osób. Mamy nadzieję, że z tą mocą, którą w sobie macie, będziecie działać w swoich parafialnych oddziałach.
Życie
z Bogiem
nie jest nudne,
chociaż
życie w wierze
bywa trudne.
Gotów!